Doniesienia z sypialni?
O, czekaj, czekaj, stój, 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 stój. Jeszcze jest.
O!
Mm, nice.
Proszę.
A gdzie ty z tym? A, to...
Ciekawe gdzie.
Gdzie?
<laughs>
Nie!
Let's go!
To jest, to jest mój diament!
Nie będziesz przydatny, nie będziesz!
A!
Maciek, no miałeś jedną robotę!
Weź ty narob! Patrz, kurde, na serio, na serio, no na
Miałeś jedną robotę, no!
Prze-
serio.
Co? Nie zauważyłeś tych zamykających się drzwi?
W takiej chwili.
Przepraszam. Nie!
Dobrze.
Nie! Nie!
Na karnego jeżyka.
Musi.
Na karnego jeżyka zapraszam.
Eee.
Do karnej skrzyni.
A, ja nie chcę karnego jeżyka.
Proszę się poobracać w skrzyni.
Dobrze. Przepraszam.
Przemyślałeś swoje zachowanie?
Nie. Uuu, łup, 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 łup.
Tak.